Co jest teraz między Wami i co będzie dalej? Zobaczymy, co jest teraz między Wami. Nie będę sprawdzać po energiach. Zobaczymy, co jest teraz między Wami. Powiem, że tutaj jakby był nowy początek i możliwe, że każdy gdzieś tam chce tego nowego początku. Ty jesteś finansowo stabilna kobieta, która jest niezależna, która wie, czego chce od życia, która umie sama zarobić, um, umie dbać o siebie, która bardzo mądra. I między Wami teraz może być koniec, że może być kontaktu nie ma, ale w tenże czas tak jakby jesteście, może minimalny kontakt, tak jakby gdzieś tam on może widzieć ciebie, spotykać się gdzieś tam na ulicy albo gdzieś tam w internecie, ale w tenże czas jakby każdy <laughs> każdy żyje na razie takim swoim życiem. Z jednej strony między Wami jest sytuacja taka, że możecie nie mieć kontaktu, ale jednak każdy wie. Ty odwrócona jesteś od mężczyzny, mężczyzna jednak patrzy w twoją stronę i jednak gdzieś tam wie, że mógłby z tobą coś ułożyć i nastawić się, ale to, że ty tak kategorycznie trochę możesz na niego być nastawiona albo taki trzymasz dystans i to dlatego, że mm, dlaczego? <laughs> A dlaczego tak jest? Mhm. Może być tak, że tu mężczyzna może nie mówić wszystkiej, wszystkiej prawdy. Może mężczyzna tak samo być zajęty, bo widzę, że wypadły tak jakby w tych samych energiach i ta kobieta jest taka bardzo nastawiona, no jednakże z tym mężczyzną ona chce być i ona będzie walczyć o niego i ona jego nikomu nie odda. Też to może być, albo po prostu mężczyzna, który, to jeden taki, to jedna sytuacja, dlaczego ty tak nastawiona i utrzymujesz dystans, albo mężczyzna po prostu, że ty jesteś na niego zła, obrażona, chociaż widziała w nim jakiś szans i mężczyzna nie dawał tobie swoich emocji, tak jakby nie pokazywał swojego uczucia, że za mało tego było. I mężczyzna może być tak, że coś okłamał, albo nie mówi tobie czegoś, tej prawdy Dwie sytuacje. Tutaj każdy patrzy w swoją stronę, jak, co pasuje do ciebie. Bo tutaj dwie sytuacje może być. Każdy musi dostosować do siebie. Ok, co między Wami już wiemy i teraz zobaczymy, co będzie dalej między Wami. Jak będzie rozwijać się sytuacja. Zobaczymy, co będzie dalej między Wami. O, tutaj taki plan jest, chociaż ty taka jesteś. <laughs> Dobra. Między Wami tutaj przyciągania bardzo mocne. No wiadomo, tutaj mężczyzna zakochany jest w tobie, a ty w niego. E, powiem tak, jest plan, każdy ma swój plan, ty jesteś e, nastawiona jakoś tak trochę mm, negatywnie, albo tak jakby, że ty inaczej patrzysz na tą sytuację, co jest między wami. Jakby ty reagujesz może konfliktnie i troszeczkę tak jakby dajesz odstęp i ty po prostu nic nie robisz. Od jak jest, tak jest. Mówisz, że co będzie, to będzie, nie? Odpuściłaś sytuację po prostu, żeby nie denerwować się, żeby ty sobie idziesz w swój kierunek. A tu chociaż między wami bardzo mocne przyciągania, seksualne przyciągania, taka uzależnienie jedno od drugiego, że możecie myśleć jednakowo, że on myśli o tobie, ty myślisz o nim, że nie wiadomo dlaczego tak ciągnie. I tutaj to działo się nie dlatego, że po prostu tak wyszło. Tutaj naprawdę wszechświat robi swoją robotę, że tutaj jesteście zakochani, chociaż wybiera się tutaj sercem i mężczyzna, ja widzę, że chce zacząć tak jakby w twój kierunek coś robić i działać tak jakby na nowo, bo on niecierpliwy tak w twoim kierunku. On rozumie, że te uczucia, które on ma w środku, jednak on z nimi walczy, ale jednak widzę, ciężko jemu. Co będzie dalej między wami? Powiem tak, na początku jeszcze jakiś czas będzie ciężko, dlatego że nie jesteście razem. Tu obok ciebie mogą kręcić się dużo mężczyzn. Tu um, smutek, tęsknota, um, takie, że um, jakoś ta wasza sytuacja nie może wyjść na nowy poziom. Po prostu od idzie, ciągnie się ta sytuacja, że wszystko tak jakby stoi w miejscu i to wszystko jest ciężkie, jak i dla mężczyzny, tak i dla ciebie. Może być tutaj znajomość internetowa, może być, że jesteście różni, po, na, każdy może mieszkać w innym państwie, albo po prostu różnica wiekowa i To ty mężczyznę bardzo przyciągasz po prostu swoim charakterem. Może um, nie to, że ty jesteś taka silna charakterem, a to, że ty swoim takim y, możliwej delikatnością i pięknością i taką energią, która mm, daje, oddaje, możesz ty oddawać swoją energię tej takiej mm, miłej, dobrej dziewczynki i która może e, pod mm, pokierować, można powiedzieć, mężczyznę, która od umie tak zrobić, że mężczyzna po prostu no nie da się inaczej, że tak jakby będzie chciał oddać się w twoje ręce. Od mężczyzna tak mówi, że mi na tyle ciężko, że ja czasami myślę o tym, żeby oddać się jej w ręce, bo ja już nie mogę. Hmm, no mężczyzna ciekawy. No coś takie, że jednak na razie jeszcze będzie ta internetowe, e, można powiedzieć, e, rozmawianie i kontakt przez internet, ale już mężczyzna mówi, że, że mi już jest ciężko i ja nie wiem, czy ja dam radę, żeby utrzymać się przed tą kobietą. Dobra, co dalej będzie? No tak, i mężczyzna już e, będzie próbować zacząć wszystko od nowa i pokazywać swoje uczucia. I, mm, ale też będzie z, podchodzić z minimalną manipulacją, może być z chytrością, może być tak, że mm, gdzieś w internecie, e, albo przez internet, albo po prostu, e, że nie pokaże się tak konkretnie swoje uczucia, nie pokaże swoje takiego zainteresowania, że jednak będzie gdzieś coś ukrywać. I to będzie tak, że on widzi w tobie tą piękną kobietą i będzie starał się tak jakby walczyć. No ja nie będę myśleć tutaj, czy walczyć, ale to, że on będzie chciał pokazywać swoje uczucia, ale tak to będzie mądro przemyślono, pokazane, że może być taką chytrością, że będzie tak zbawienie, bawienie takie będzie, gra jakaś o takie coś. Ale on widzi w tobie taką gwiazdeczkę, gdzie bardzo piękna jesteś, figura ładną masz, włosy od, ale taką daleko, niedostępną dla niego, może być chłodna taka, ale, ale najlepsza. Ale najlepsza. I on będzie chciał zacząć na nowo i będzie tak jakby walczyć o, o wasz związek.
I jeszcze co? Kręcę się w jego głowie, kręcę się, on mówi, że to wszystko ciężko, że to trzeba działać powoli, ale on rozumie, że ty jesteś jego szansą, że on w tobie widzi tą kobietę, która może być dla niego jego partnerką, przyciągająca. Um, mhm. Ale co ciekawe, że on nie chce cię oddawać, ale w tenże czas on rozumie, on musi od kogoś odejść. On tak jak ja mówiła, jeśli on jest w związku, a tutaj tak pokazano, że on jest jednak w związku, on widzi z tobą szans, tak? Ale tak wygląda, że on musi komuś rozbić serce um, i odejść od niej, od tej dziewczyny. Jakby o niego może ktoś być i on rozumie, że żeby być z tobą, on musi coś zrobić. A zrobić to, że on może odejść. Muszę odejść od tej dziewczyny, która jego kocha, która chce możliwe być z nim, ale on rozumie, że stąd on musi odejść i rozbić serce i jemu będzie ciężko to zrobić, ale żeby być z tobą, on tak musi zrobić. Bo on tak cały czas o tobie krę-, kręcą te myśli, on wspomina o tobie, ty cały czas w jego głowie jesteś i on rozumie, że on nie chce cię oddawać nikomu, że ty dla niego jesteś jego szansą. Ale widać, że to jednak, jednak jest ta kobieta. I tutaj on zaczyna działać i pokazywać swoje uczucia. Od kiedy będzie on już wolny, on zaczyna działać w, w twój kierunek. Ty dla niego jesteś kobietą bardzo, um, hmm, bardzo cenną. I on rozumie, że z tobą trzeba być szczerym, lojalnym, zawsze mówić prawdę, pokazywać swoje uczucia, że ty potrzebujesz tego, że ty nie będziesz kobieta, która będzie czekać na to, żeby ktoś pokazywał swoje uczucia. I on rozumie, że on musi dać tobie tą stabilność. Bardzo jesteś dla niego cenna, jesteś ideałem jego kobiety i on w tobie widzi e, tą partnerkę, z którą on by mógłby stworzyć związek. I on mówi, że bez niej ja po prostu nie mam dobrego humoru. Ona dla mnie daje tą energię. On mówi, że ja nikogo nie chcę oprócz niej. On ym, bez ciebie On po prostu męczy się. On mówi, że ja bez niej po prostu nie mogę. Ja, ja nie mogę nie spać nocami. No, jest dla mnie to ciężko. On już zrobił wybór, on rozumie, że ja tą kobietę kocha, chociaż to takie, powiem, on sam czasami nie rozumie, jak to możliwe, że to taka, taka miłość inna jakaś. On rozumie, że to miłość i on rozumie, że czasami może być zły, chłodny i nie pokazywać tego uczucia. I on e, po prostu rozumie, no to tutaj tak. Ja mówię, że tutaj trzeba zmienić życie i on to rozumie, że mm, inaczej nie da się. Tutaj muszę zostawić to, co on ma teraz w życiu, zmienić całkowicie i zacznę działać. No to miłość. Tutaj po prostu mężczyzna na tyle jest zakochany, że on y, może czasami nie rozumieć i nie jest pewny w tym, że będzie dobrze między wami dalej. Ale to, że on rozumie, że kiedy bez ciebie on też nie da rady, żeby funkcjonować dalej. On mówi, że, że ja, jeśli jej nie ma obok, ja nie śpię nocami, dla mnie to męczące i mówię, że, że ja rozumiem, że ja muszę coś um, odejść od czegoś, zmienić swoje życie całkowicie, żeby być z nią, żeby między nami było wszystko dobrze, ale tak będzie. Tutaj nie da się inaczej, dlatego że to teraz też ostatnia karta pokazała, że to no tak musi być w życiu. Chcę, czy, czy ty chcesz, czy on chce. Tutaj ciężko będzie, to nie będzie ten łatwy taki związek, żeby to stworzyć, ale tutaj miłość, tutaj szczera miłość, gdzie wszechświat po prostu daje możliwość być razem. Tylko ja mówię, że tutaj trzeba zostawić przy, przeszłość i iść w nowe. Bo bez tego nie da się po prostu stworzyć związku. I on to też rozumie.